Witam serdecznie, jestem Zenek, to jest 9. odcinek z Bridge Constructora Medieval. <laughs> Został mi ostatni poziom do wykonania. Wykonałem wszystkie poziomy w złocie, to znaczy wszystkie te zadania wykonałem w złocie, więc ilość zdobytych punktów powinna być chyba maksymalna, chyba że to punkt też jakoś inaczej liczy i to za każdym razem jest obniżane za jakąś ilość powtórek, nieudanych mostów czy coś takiego. No nie wiem, na chwilę obecną mam 459 450 punktów. Nie wiem, czy to jest dużo, czy to mało, zresztą bez znaczenia. Okej. Zaczniemy sobie zabawę w ten ostatni most. Muszę tutaj się zmieścić, mam limit 48 tysięcy. Oczywiście muszę przetransportować jakieś skradzione nam dobra. Okej. Tutaj coś sobie dla jaj pobudowałem, ale tak. Zaczniemy oczywiście od podstawy, czyli zbudowania ścieżki. Teraz tak. Czy ja chcę iść w te mega imba, kurczę, grube pale? Myślę, że to będzie dobra opcja. Coś takiego. Plus tutaj symetryczna konstrukcja, znaczy taka sama w sumie, tam się nie będę silił na jakieś mądrości. Powiedzmy teraz to tu, to tu, to tu, to tu. No i sobie to wszystko połączymy tymi deseczkami cienkimi. Pytanie, czy ja się mieszczę w limicie? Wygląda na to, że jeszcze się mieszczę. Nie wiem, czy ten most taki banalny będzie. Tutaj jeszcze coś dobuduję i to będzie jakiś banał tak naprawdę. Zaraz zobaczymy. Czy oni potem przejadą? Na dzień dobry? Czy nie? No bez jaj, serio? Już zbudowałem ten most? No, wygląda na to, że zbudowałem go w pierwszym podejściu. <laughs> Mistrzostwo świata po prostu. No dobra. Zrobione, tak jak widać. Most powstał bardzo prosty. Wytrzymały. Wszyscy przyjechali, achievement zrobiony. God of Crowns. God of Crowns? Book Coron? Czy coś w tym stylu. Dobra, tak czy siak kosztował mnie 34 tysiące, mam jeszcze 10 tysięcy do zagospodarowania. No i co? No i wszystko zrobione, tak naprawdę. Wszystkie poziomy wykonane. <clears throat> Sobie dobuduję coś tutaj, bo ten odcinek byłby trochę banalny, jakby tak szybko się skończył. A więc tak. Pójdźmy w coś takiego. Pytanie, czy wystarczy mi pieniędzy na to.
Dobuduję mu coś takiego. Pytanie, czy będzie bardziej wytrzymały dzięki temu. I czy pieniędzy mi wystarczy? Coś czuję, że mi nie wystarczy pieniążków na tego cudaka. O tak, już wyszedłem poza budżet, bo zgasła złota korona. A dobra, zobaczymy. Czy to będzie jeszcze bardziej wytrzymałe? <laughs> Lol. Tak szybko most jeszcze nie zbudowałem za pierwszym podejściem. Proszę bardzo, to nawet pracuje w jakiś sposób. Więc jest całkiem spoko, tak mi się wydaje. To się te dolne fragmenty jakoś się nie rozgrzewają do czerwoności, więc <clears throat> nie jest jakoś mocno obciążony ten most. No i spoko, no wszystko sobie przejechało. Pytanie, czy udałoby mi się zbudować most właśnie tylko taki, bez tych desek pod spodem. 48, o 700 golda, kurczę blade ten, przesadziłem troszkę. Ciekawe, czy uda mi się wybudować most bez filarów całkowicie. No, musiałbym na pewno z tego grubego drewna to robić, bo by to nie wytrzymało. No problem w tym, że to będzie masę hajsu kosztować taki most, bo te grube deski są drogie, a ich muszę tutaj zużyć całą tonę po prostu. To się zawali pewnie pod własnym ciężarem. <laughs> Bingo. A, dobra, a jakbym dobudował takie cudo? Czy to ma sens? Coś takiego. Trollorolo po prostu. No i jestem poza budżetem. 48 700. Też ten most wytrzyma. Czy się zawali pod własnym ciężarem? <laughs> Zawali się niestety. Nie, coś czuję, że się nie da zbudować po prostu takiego mostu. Bo ta odległość jest po prostu zbyt duża. A to jest najlepsze wyjście, no po prostu zbudowanie tego mostu z tych grubych desek, z tych pali. A W takim, kurczę, powiedzmy klasycznym układzie, w takiej te przęsła w kształcie litery V, no i tyle. To jest najlepsza opcja, tak mi się wydaje. Po prostu. Nie ma co tutaj ściemniać. Tutaj można coś dobudować. O, pyk, pyk. Pyk, pyk. No i miodzio. Teraz uzupełnić to tylko deseczkami. To można usunąć. To tyle. 34 700. I most, kurczę, jak ta lala. Trzyma się, nie zawala. Pełen wypas, krótko mówiąc. No i co tu dużo mówić. Gierka jest świetna, bardzo dobrze mi się w nią grało. Ukończyłem wszystkie poziomy, tak jak widać. Myślę, że teraz na pewno przesiądę się całkowicie już na cywilizację, ewentualnie na Jagged Alliance Flashback jeszcze, bo ta gierka też już wyszła prawdopodobnie w momencie, kiedy będę publikował ten odcinek, ta gierka już na pewno będzie, ona jutro wychodzi, ja to nagrywam 20, ona wychodzi 21, więc praktycznie jest jeden dzień do premiery Jagged Alliance. No i cóż, no zobaczymy. Jeżeli, znaczy w tą grę już raczej do niej nie będę wracał, ale na pewno może jeszcze zagram w tego Bridge Constructora Playground, który rozgrywa się w naszych czasach, że tak powiem, bo tam zamiast powozów mamy samochody i budujemy mosty ze stali, a nie z drewna. Znaczy z drewna też, ale mamy też do wyboru drewno, mamy też do wyboru stali, mamy też do wyboru kamienie, czy też cement, jak kto woli. No tak czy siak gierka jest bardzo miodna. Mi się w nią świetnie grało, w tego Bridge Constructora Medieval. Tak jak widać, wszystkie poziomy zrobiłem w złocie. Więc no pełen wypas. Tak jak mówię, no do tej gry już nie będę wracał, ale na pewno za jakiś czas pogram sobie w tego Bridge Constructora Playground, bo wydaje się on być też dość ciekawy. Wyzwania, jakie tam stoją przed graczem, też są naprawdę, naprawdę fajne, intrygujące i na pewno potrafią fajnie zająć czas, także no nic, z mojej strony to tyle, dzięki wielkie i zapraszam na kolejne odcinki, tym razem do kolejnych odcinków z Bridge Constructora, tym razem będzie to Bridge Constructor Playground, tak jak powiedziałem. Dobra, na razie, cześć!